Dzień dobry moi kochani, moi mili. Dzisiaj będzie film z cyklu Nie jem czwarty dzień, ale dzisiaj będzie o pokusach, czy jakby to tam nazywać, czyli no jak sobie poradzić na przykład z niejedzeniem, albo nawet jak jecie i macie jakieś założenie na dietę, albo na zdrowe jedzenie i ktoś mówi, że no cholera, nie wytrzymałem i nie mogę, no i po prostu musiałem zjeść. Jak to funkcjonuje? Jaki ja mam na to pomysł i jak to u mnie działa? Działa to w bardzo banalnie prosty sposób. Zadaję sobie pewne pytanie, bo stosuję do tego racjonalną terapię zachowań. O co chodzi? To jest coś takiego, że chodzę sobie po mieszkaniu i na przykład nie odczuwam głodu, nie? Nie odczuwam głodu, ale nagle przychodzę do kuchni, no i widzę na przykład taki pięknie upieczony placek przez moją żonę na jutrzejsze wydarzenie. A, czuję go, jest zapach. No i co się wtedy dzieje? No ja po prostu jestem głodny od razu. No ale czy to prawda, czy ja jestem głodny? No bo pytanie, że jeśli mówię, że to jest prawda, że jestem głodny, to dlaczego 3 sekundy przedtem, zanim zobaczyłem ten placek i zanim go poczułem, ja nie byłem głodny? To jest banalnie proste. Zdarzeniem aktywującym w moim mózgu, który uruchamia mi poczucie głodu, jest placek tak naprawdę. A. Moje oczy widzą ten placek. B. Czuję zapach i leci nozdrzami do mózgu i też odbieram to jako coś przyjemnego. No i mam wspomnienie o smaku tego placku, więc z automatu mój mózg mówi mi zjedz go, czyli co powoduje? Powoduje uczucie głodu. Ba, powoduje produkcję ślini, powoduje skurczanie się brzucha, no już. <laughs> No i dlatego, jak ja sobie z tym radzę? No naprawdę zadaję sobie pytanie, dlaczego nie byłem głodny, zanim nie zobaczyłem tego placka? Szachmat, Adaś! Nie byłem głodny, bo po prostu nie było zdarzenia aktywującego, więc ja dzisiaj już potrafię rozpoznawać prawdziwy głód od nieprawdziwego głodu, bo to jest nieprawdziwy głód. To jest nawyk. Nawyk, jak zobaczę ciasto, że mi się chce go zjeść. I wy też posiadacie takie nawyki. Tak naprawdę, żeby zdrowo i racjonalnie żyć, trzeba zmienić nawyki żywieniowe. Żadna dieta, żadna głodówka, żadne jedzenie, nie jedzenie, kurde, tabletki, ćwiczenia nie spowodują to, że będziecie, nie wiem, dobrze wyglądali, że nie będziecie zatłuszczeni i tak dalej, gdy nie pozbędziecie się swoich nawyków żywieniowych. I tak samo jest też ja teraz właśnie w tym nie jem, to mówię głównie o tych gdzieś tam, o tym jedzeniu, a tak naprawdę we wszystkim jest tak samo. Jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, musisz zmienić swoje nawyki. Czyli musisz zmienić swoje nawykowe myślenie. I wtedy najzwyczajniej w świecie Będziesz mógł jeść wtedy, gdy jesteś głodny. Będziesz mógł reagować na sytuację po nowemu, będziesz miała nową możliwość reagowania, bo nauczysz się nowych nawyków. Czyli jeśli ktoś na ciebie powie, że jesteś brzydka, to nie będziesz się denerwowała, bo będziesz miała nowy nawyk, który na przykład powie, każdy ma prawo wyrazić swoją opinię. Już. W ogóle dzisiaj jestem mikołajkowo ubrany, bo dzisiaj jest 6 grudnia, czyli są Mikołajki. No już. Dzisiaj dostałem parę prezentów takich od ludzi gdzieś ze słodyczami. Dzisiaj okej, ja mogę sobie zawsze kupić czekoladę, kiedy będę chciał, to jest pierwsza sprawa. Dwa, już mi coś takiego nie robi. Nawykowo chcę, kiedy mi się chce jeść tak naprawdę. Nawykowo rano jest spoko i tak dalej, nie ma problemu. Nawykowo zawsze wieczorem chce mi się jeść, bo przeważnie podżerałem wieczorem, więc mam nawyk jedzenia wieczorem. To co trzeba zrobić, żeby mieć szczęśliwe życie? Zmienić swoje dysfunkcyjne, destrukcyjne nawyki, które posiadacie. Ho, ho, ho! Ciasto jest zajebiste, żeby nie było. Jestem zwolennikiem niejedzenia ciasta i w ogóle jestem w ogóle zwolennikiem wolnych myśli i przekonań. No to co? Nie jem dzień czwarty. Dzisiaj było o nawykach. Warto przyjrzeć się swoim nawykom, spisywać je i je po prostu wymieniać, te nawyki, które wam nie służą. Ja robię to za pomocą systemu racjonalnej terapii zachowań. Jeśli będziecie chcieli coś więcej o tym usłyszeć, to piszcie do mnie, do wujka porady lub dzwońcie. Buziaki, trzymajcie się. Dobrego życia i dobrych myśli.